Wherever there's a pool, there's always.
A więc y, witamy wszystkim.
Eee, witam.
Cio! Wit y, witam wszystkich. I chciałem zaprosić na małą prezentację, króciutką, bo krótką, ale myślę, że dość zwięzłą. Y, serwera Hamachi, sie, sieci i sieć dokładnie i hasło zostaną podane w opisie. I P też.
Sieci, dobrze powiedziałeś na początku.
No dobra, cio. Ja tam gram na jednej, więc. Yy, no, więc co byśmy chcieli pokazać?
Ja bym chciał na...
Ale to, ale to taka bardzo szybka, wiesz. Yy, prezentacja.
No to dobra, szybko. Tutaj jest mój dom. Nie, co ja robię?
Nie tak szybko.
Turnia z siebie robię.
Już za późno, Kamilu. Gdzie ty jesteś? A, tu.
Tu. No i co? Dla ciebie też zapomnę.
Niszczarka. Tutaj jest
Tutaj siebie zniszczę.
Polent ludzik.
Chcę tu zniszczyć swoje grzechy.
Zaraz. Tutaj jest y, portal Wigomona Nether. Boże.
Tylko chyba tam nie ma portalu do, do Nethera.
Tu jest portal.
Tylko możesz się ze mną wybrać. Chodź na koniec, chodź.
Nie, no czekaj.
O.
No bo szybko.
No to chodź.
Ło.
Zjedź tam na dół. Zjeżdżaj na dół. Kompasem. O. No gdzie ja się zniosłem? Gdzie ja się wzniosłem? Ku niebiosom. A kurde no. Zjechałeś na dół?
No zjechałem i nie ma nic.
I teraz wypłyń tam. Do przodu tam. O tu, tepnij się do mnie, no jak nie umiesz. Tu wypłyń, patrz. Gdzieś ty polazł?
Nie wiem. <laughs> O!
Polazłeś tam do przodu, w tym tunelem?
Cześć.
Ej, umiesz chodzić. Musisz chodzić tymi korytarzami.
Dobra, walić to. Idę na górę.
Tepnij się do mnie. Bo wyszłem już.
Aha, wyszedłeś, dobra. No. Dobra.
No szybciej tepłem cię.
Idziemy szybko. <laughs> Idziemy szybko. Gdzie ty jesteś? Nie.
Patrz, idę szybko.
Dobra.
Co tak szybko?
Domek. Domek, domek. <laughs> Dobra, to, to jest robi...
Pomyliłeś sobie kiosk z domkiem. Nie umiesz rozróżniać kiosku od domka?
Aha. Nie. Dobra, cicho. To jest... Y...
To, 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 to też jest domek.
This is a house of Camilos.
Ja mówię po angielsku, ty nic nie mów.
Cicho.
Co cicho.
Tam była sypialnia. Tam, tam był bedroom.
<laughs>
Kurde.
A tu jest jakiś down room.
A, a tu jest... Tu, tu jest yy, coś. Grzesiek do mnie dzwonił. <laughs> Na telefonie.
I słychać, słychać?
Nie, yy, na komórkę.
Słychać, słychać? O kurde. Kto zrobił szkło? Co debil.
Au.
Muszę teraz tam zejść i zobaczyć, czy to...
Nie wiem. A!
Jak to widać, to chyba zacznę.
A właśnie, a tu, tutaj jest domek właśnie Grzesia. Wolne działki. Dużo jest wolnych działek.
No nie dużo, muszę właśnie porobić.
Dużo jest, cicho.
No ale przychodzi dziennie tyle osób, że po prostu się zużywają dosyć szybko. No gdzie jesteś?
Dobra.
Where are you?
No, jestem u Tomczaja pod domkiem. Aaaa! Fuck!
Ja też go widzę.
Chunky. Chunk, no nie.
Ja widzę Tomczaja, Tomek. O, siema.
Czekaj.
Widzisz, ja cię widzę, ty mnie nie widzisz.
Ale ja, ja, ja coś... Ej, ło!
Coś ty się do mnie tepnął, jak ja stałem koło ciebie?
Dobra. Zajęte.
Zajęte. <laughs> Aha, kto się zrobił?
Dobra.
Może się nazywa zajęte.
Kondziolol.
Aha, kończ. Czekaj. Ja to zaraz zrobię. Pamiętasz, jak się usuwało cuboidy?
Tak, pamiętam, ale nie chce mi się ci mówić. La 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 la.
To potem to zrobię.
No później to zrobisz. No ej, dlaczego u mnie drzwi zostały?
Czemu tutaj ktoś dał grasa?
Co?
To klocki grasa. Chodź, pokażemy więzienie.
Zrobiliście to więzie- więzienie?
No, chodź. A ja, a ja, a mnie zamknęli, więc zrobiłem podkop do wszystkich cel.
Aha.
Aż w końcu trafiłem na wolność. O, Tomczaj był w więzieniu.
Aha. A, a więc...
Tepnij się do mnie, już jestem na komendzie.
Tu jest moja brama.
Która na mnie wyszła. Tak zrobimy.
To był szybki pokaz mojego domku i mojej bramy. O, tutaj widać jeszcze mój domek.
Tu jest więzienie, schodź na dół.
<laughs> Nie, więzienie to nie mój domek. Yy...
Już słyszysz pytania w komentarzach, tak?
Tak. Ja już widzę te pytania. Yy, czy mieszkasz w więzieniu?
My się znamy.
<laughs> Tak, my się znamy? Cela siedem...
Kto mi zamurował pokój? No ja...
Tak, cel...
Aha, wiem, bo powiedzieli, że ucieknę.
Cel, cela... Ej, wiesz. Czy my się znamy? Cela siedemnasta. No nie.
Cela. Ja? Ja moja hobby jest taka, że patrz, z bedrockiem zamurowali, bo uciekałem.
Ej, co, coś ty tu zrobił?
Mnie to bedrockiem zamurowali moją celę. Zapraszam do mojej celi. No kto mi tu kraty jeszcze postawił?
No. Ja muszę za chwilę kończyć, więc...
Nie kończ.
Muszę. Gdzie, gdzie, gdzie tyś polazł, jeju?
Ja jestem w moim pokoju. Czekaj, bo wchodzę do podkopu. Bo nie umiem znowu wyjść.
Tomczaj w więzieniu. Ej, dlaczego mi teleportacja nie działa? Chło. Różdżka mi się zepsuła.
Masz już. Tepłeś się?
Nie. Ło!
Co jest?
Cześć.
Gdzie? Where are you?
<laughs> Spoko, spoko.
O, fajny mam pokój? Patrz, przekopałem się do drugiej celi i się połączyłem. A tu ma podkop, czekaj. Do wszystkich cel tu jest.
O nie. Nie no, luz. A to, to zrób tutaj szal.
To jest pierwsza cela.
Zrób tu, zrób tutaj wodę, że niby wiesz, niby ten.
Co?
Niby kibel, a... Ej, przepraszam, jak stąd wyjść?
No wejdź tutaj. Nie wyjdziesz już. Banują cię.
Co?
Po jakimś czasie banują. Jak za długo siedzisz w więzieniu. Za długo przebywasz w więzieniu. Z więźniami.
No nie, a ty tutaj jesteś.
No ktoś tu wlazł. Po coś tu wlazł. O, wyjście na wolność. Oznaczone pochodniami. Nie. Przepraszam, to wejście do Zumika.
Gdzie?
Szable. Bo Zumik Szable też mieszka w więzieniu.
Aha. Dobra, walić to.
Nie, Michał. Tutaj przepraszam. Michał.
Ojeju, na, na slajmie się pojawiłem.
Tak.
Ze slajma mój domek nawet widzia-, widać.
Ja też chcę do slajma. Jestem na górze. Siema.
O, redstone. Mój domek. Nie no, ja jestem cały czas pod wrażeniem, jak mi ten domek wyszedł. Ej, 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 ej! Co ty chcesz zrobić?
<laughs> Chciałem cię zrzucić ze slajma, ale już poszłeś z tej krawędzi. No.
Świetny ten domek.
Na tyle.
Ej, no co, co, co to było?
<laughs> Biedny.
Ty!
Teraz cię wpakuję do więzienia.
Nic, nic, nigdzie mi nie wpaskujesz.
<laughs> O ile zakład. Kurde, kto tu wyważył drzwi?
Nie wiem, kto wyważył drzwi, ale wiem jedno.
Musimy kończyć.
No.
<laughs> Naoglądałem się za dużo filmików z YouTube'a, żeby nie wiedzieć.
Ale wiesz, no ja, ja już widzę po prostu te wszystkie na przykład py pytania w komentarzach.
Dobra, ja kończę.
Chodź na spawna i się pożegnamy ładnie.
Żegnamy.
Gdzie ty, Gdzie ty jesteś?
Jestem na spawnie. Żegnamy, żegnamy, żegnamy. Tutaj, no patrz, patrz, tu.
Lagi mam.
Patrz, patrz. Tu, no, tu, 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 no tu, no tu, tu, teraz tu.
O, jesteś. Pojawiłeś się. Ninja. Jezus ninja.
Czemu bijesz?
Ja nic nie biję. Dobra.
A nie, przepraszam, jestem głodny. Na śmierć.
A więc, a więc, yy, do widzenia i jeszcze raz zapraszam na serwer.
Czekaj.
Pożegnaj się.
Żegnamy, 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 żegnamy.
Co ty robisz?
Podrzynam za gardło.
Oj. Yy, papa. Papa. No, to na razie.